Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Fuck. Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj poczytam wasze odpowiedzi na moje pytanie na karcie społeczności, co najbardziej was denerwuje w Brawl Stars. To jest taki, no, nieprzyjemny temat, ale będą przyjemne, także poczekajcie do końca odcinka, bo będę do was miał kolejne pytanie i oczywiście wasze komentarze przeczytam w następnym odcinku. No i słuchajcie, taka seria była już kiedyś na bazie Clash Royale, więc chciałbym do tego wrócić, jeżeli chodzi o Brawl Stars. Jakiś widz ostatnio mi takie coś podsunął i tak mu odpisałem, no w sumie okej, było kiedyś coś takiego, czemu nie? Więc dzisiaj 10 komentarzy, kilka odpowiedzi. Jeżeli piszecie jakiś komentarz, piszcie tylko jedną odpowiedź, proszę, bo tutaj było dużo komentarzy, po prostu cała litania napisana. No a tego nie chcę się czytać, a zresztą to jest też nie fair, bo jedna osoba, no wiadomo, żeby było porówno. Dobra, zostawcie łapkę w górę na początek, jeżeli będzie jakaś rzecz, która też was denerwuje oczywiście, no i jakby z większością się tutaj zgadzam, także jak chcecie zostać na dłużej i na pewno nie przegapić tego odcinka drugiego, to wiecie co robić i dzwoneczek koniecznie, bo no bez tego się nie da żyć, to jest jak tlen i wodór, subskrypcja i dzwoneczek, one razem dają wodę życiodajną. Głupie porównanie, ale zapraszam naprawdę do kliknięcia. Dobra, lecimy z pierwszym komentarzem. Dawidoku Games. Przeczytam tylko dwie z trzech. Kiedy twoja drużyna uzyskała 10 gemów i ten, co ma najwięcej gemów, idzie prosto na przeciwników i przez to przegrywacie walkę. To jest, słuchajcie, klasyk. Każdy to miał. Nieważne, czy zaczynał grę wczoraj, czy rok temu. Po prostu takie coś się zdarza, dlatego ja nie gram gem graba, naprawdę. Odbieram sobie tylko 10 darmowych tokenów i odpuszczam, bo tam za dużo mogę przegrać przez innego gracza, randoma, więc naprawdę <laughs> czasami warto odpuścić. I drugi komentarz, robot na showdownie, z tego powodu, że jak się odrodzi, uciekasz, to musi z krzaków wyjść na przykład Bull lub Rosa. W sensie to jest jakby dodatkowy przeciwnik, jakby 11. gracz na showdownie, który nawet jak się schowasz w krzakach, to on i tak cię widzi. Ma takiego wallhacka. To jest trochę nie fair w sumie. I nie dość, że ściągasz jego uwagę, reszta graczy może sobie spokojnie walczyć, ty musisz się użerać z tym botem, który ciebie goni, robotem. Ładować w niego amunicję, to jeszcze inny gracz może to wykorzystać, to jest wtedy mega denerwujące. Potwierdzam i tutaj się zgadzam 10 na 10 w sumie, nie wiem czemu to. Kapix, <laughs> drugi komentarz, czyli to, że mój kolega ma dwa razy mniej pucharków, fajna emotka, a ma Leona i Crowa. Znam to uczucie tak słabo, bo jeden mój kolega, który też kiedyś opowiadałem, miał niecałe 1000 pucharków, odblokował Gina, którego jeszcze nie miałem, mając tam kilka tysięcy, nie? Ale no jakby te postaci są losowe, jakby trzeba się do tego przyzwyczaić, to akurat nie mamy na to wpływu za bardzo. Trzeci komentarz od proroka, więc może coś proroczego napisał. 3 versus 3. Randomy grają nieodpowiednimi postaciami pod mapę.
To nie jest nic proroczego, to jest to, co się zdarza codziennie, kiedy na tą mapę na przykład Snake, nie pamiętam tego drugiego słowa, chodzi o tą mapę na Bounty, gdzie macie wszędzie trawę. Ktoś weźmie na przykład Piper i skanuje tą trawę, no ale come on, ona ma naprawdę mały zasięg i tam no po prostu Shelly, Bull, te wszystkie postaci, czy Rosa, czy El Primo, one się najlepiej sprawdzają. Ktoś weźmie Colta, czasami się uda wygrać, ale no wiemy, o co chodzi. Czwarty komentarz, Max Szatkowski napisał samo istnienie tej gry. W sumie na tym mógłbym skończyć odcinek, bo no co można więcej dodać? No to jest prawda, no bo ta gra dostarcza dużo przyjemności i na pewno dużo fajnych odcinków można nagrywać, dużo fajnych trybów jest można grać, ale tak jak ona potrafi zdenerwować, to nie wiem, czy po prostu lepiej jakby jej nie było. Komentarz numer 5. Komentarz piąty. Killa Rock i ty. Ludzie, co strzelają samobuje na Brawl Ball. No to jest po prostu wtedy ręce tak opadają i nie chce się grać, no bo come on, jaki jest w tym interes? Nie rozumiem tego. Jak zdobędziesz piłkę przed swoją bramką, od razu ją wykopujesz najdalej. Chyba że nie ma przeciwnika, to nie trzeba. Drugi komentarz, ból w krzakach. Tego było najwięcej, nie dziwię się w sumie. No bo to też jest klasyk już tej gry, mimo że ona jest młoda. To jest tak i szóstka mi się najbardziej spodobała. Brak odcinka u Stasieku. Dziękuję. To jest takie bardzo miłe. Mogę obiecać, że odcinki będą regularniej, ale tego nie zrobię, bo nie jestem pewien. Adam Ignatowicz napisał ból. Te cztery literki. Żadnego rozpisywania się, wiemy, o co chodzi. Już nie będę tego powtarzał, bo <laughs> naprawdę tych komentarzy było masę z tą postacią. Komentarz szósty czy siódmy? Ujmę to w jednym słowie. Matchmaking. Matchmaking. Kolejne jedno słowo, które rozwala grę. No, ciekawe, kiedy Supercell się tym zajmie, bo na razie wprowadza jakieś nowe skiny robotyczne, a matchmakingiem się nie potrafi zająć i to jest wielki minus dla tej firmy. Kolejny Teku Brawl Stars. Masz fajny awatar i nazwę, więc pewnie coś nagrywasz, także możecie do niego wbić. Oczywiście, gdy brakuje ci jednej gry do wymarzonych 500 pucharków, a potem spadasz do 400. Ja miałem tak z Shelly. Brakowało mi chyba 9 do 400, akurat nie do 500, bo jeszcze taki dobry nie jestem, spokojnie. I spadłem do 280, więc super, ponad 100 pucharków w dół.
Poza tym, no, 500 pucharków to jest ostatnia ranga już, więc potem już nie trzeba tą postacią grać, bo osiągnąłeś swój cel. Ale taka jest gra i to prawo istniało też już w Clash Royale, kiedy byłeś przy nowej arenie czy lidze, jeżeli byłeś trochę wyżej, brakowało ci jednej wygranej bądź tam kilku pucharków, czasami nawet jednego. No i potem był taki lose streak, to się nazywa, czyli po prostu przegrywasz cały czas, bez przerwy, chcesz się odkuć, a tak naprawdę pogarszasz swoją sytuację. Oh my god, za to można po prostu rozwalić telefon. I 10. czy 9. komentarz od X Damiani X. Tutaj mamy konika z Fortnite'a. Okej. Jak w grze są same tiki i cię otaczają z każdej strony. I nie masz jak ominąć ich min i umierasz. Bardzo świeża rzecz. Jeszcze tego nie doświadczyłem, więc nie mogę potwierdzić. Aczkolwiek tik rzeczywiście może być, bo jakby rozrzucając wszystkie trzy amunicje, czyli to jest 9 tych min, on naprawdę na dużym obszarze zajmuje... Duży obszar zajmują te miny, o, te bomby. No i ciężko jest czasami uciec. Na szczęście większość graczy jeszcze nie ma ich na wysokich poziomach, więc zadają mało damage'a, ale zgadzam się i miejmy nadzieję, że takich sytuacji będzie każdy z nas miał jak najmniej. Słuchajcie. I zadanie dla was na koniec odcinka obiecane. To nie będzie pytanie, a raczej taka prośba, żebyście napisali porady, swoje porady, jakieś swoje triki do gry. Nie chodzi o wysyłanie żadnych filmików czy tłumaczenie, tylko wystarczy, że napisać jakiś komentarz odnośnie tego, jak sobie czasami możecie poradzić w jakiejś sytuacji w Brawl Stars. W sensie trik albo jakaś porada dla gracza, który po prostu jest słaby. No ja sobie oczywiście z tego skorzystam i może kilku graczy, którzy nadal potrzebują pomocy, także możecie pomóc i stworzymy razem ten odcinek. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!